Rozpoczynamy dalszy ciąg naszej bluzeczki. Teraz rządek 26. Robimy jedno oczko brzegowe, jedno oczko prawe i teraz musimy dodać tutaj jedno oczko. Robimy jedno oczko lewe, trzy oczka warkoczyka, jedno oczko lewe, dodajemy jedno oczko i przerabiamy aż tutaj do momentu warkoczyka. Tutaj do tego momentu, do oczka lewego. Tu mamy oczko lewe, dodajemy jedno oczko prawe, robimy jedno oczko lewe i przerabiamy trzy oczka naszego warkoczyka. Jedno oczko lewe, jedno oczko prawe i robimy oczka naszego tyłu. Dodajemy jedno oczko, robimy jedno oczko lewe, trzy oczka prawe naszego warkoczyka, jedno oczko lewe i teraz dodajemy jedno oczko i przerabiamy oczka naszego rękawa.
Dodajemy jedno oczko, robimy jedno oczko lewe, 3 oczka prawe naszego warkoczyka, jedno oczko lewe i dodajemy jedno oczko i robimy 3 oczka prawe. 3 i dodajemy jedno oczko. I kolejny rządek przed nami. I to już jest rządek 27. Robimy jedno oczko brzegowe, 4 oczka lewe, jedno oczko prawe, 3 oczka lewe naszego warkoczyka, jedno oczko prawe i przerabiamy oczka naszego rękawa. Ja mam już tych oczek 23. Prawe, 3 oczka lewe, jedno oczko prawe i robię oczka lewe. I u mnie jest ich 55. I teraz jedno oczko prawe, 3 oczka naszego warkoczyka, jedno oczko prawe i robię oczka mojego rękawa. Dojechałam do oczka prawego, robię oczko prawe, 3 oczka lewe mojego warkoczyka, jedno oczko prawe i oczka lewe, i to są już oczka przodu. I dodaję jedno oczko. Robimy rządek 28 i przerabiamy jedno oczko brzegowe, 3 oczka prawe, dodajemy jedno oczko. Robimy jedno oczko lewe i teraz mój warkoczyk. Zdejmuję z drutu, bo patrzę, w którą stronę muszę go przerobić. Muszę go przerobić w tą stronę. O. Przekładamy na tą stronę, on musi być w tą stronę, czyli to jedno oczko nakładamy na dwa oczka. Robimy jedno oczko i teraz dodajemy jedno oczko i robimy oczka prawe naszego rękawa.
Już tutaj mamy oczko lewe, czyli tutaj dodajemy jedno oczko, jedno oczko lewe. I teraz zobaczcie, musimy w tą stronę przekręcić warkoczyk, czyli to jedno oczko musi się nałożyć na dwa kolejne. Przerabiamy jedno oczko, dodajemy jedno oczko i przerabiamy oczka prawe aż tutaj do kolejnego tego warkoczyka, czyli do tego tutaj miejsca. Dodajemy oczko, robimy jedno oczko lewe i teraz przekładamy nasz warkoczyk. Jedno oczko lewe, dodajemy jedno oczko, przerabiamy oczka naszego rękawa. Dodajemy oczka. Robimy lewe i robimy nasz warkoczyk. Oczko lewe, dodajemy oczko i robimy oczka prawe i na końcu dodajemy jedno oczko. Wyraźnie już mamy zarysowane nasze warkoczyki, czyli 4 linie naszego raglanu. Robimy według tego schematu, że cały czas dodajemy po obu stronach warkoczyka. I tak, po każdej stronie warkoczyka już teraz mamy lewe oczko i obok tego lewego oczka dodajemy po jednym oczku zawsze po prawej stronie naszej robótki. Czyli dodajemy tu oczko, dodajemy tu oczko, dodajemy tu oczko, dodajemy tu oczko, czyli jak mamy warkoczyk, lewe oczko, lewe oczko i po obydwu stronach tego lewego oczka tutaj, z tej strony tu, z tej strony tu, dodajemy jedno oczko zawsze po prawej stronie. Natomiast po lewej stronie zawsze przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu. Bez sensu, żebym ja teraz cały czas Wam robiła oczko po oczku, bo robimy to cały czas według tego samego schematu.
A na końcu dodajemy tutaj zawsze jedno oczko, czyli jeszcze raz przerabiam oczko brzegowe, robię oczka prawe, aż tutaj do tego momentu, aż będę miała lewe oczko i tutaj dodaję oczko. Robię lewe oczko, robię oczka mojego warkoczyka, przeplatając go zawsze po takiej samej ilości rzędów. Robię oczko lewe i dodaję oczko. I przerabiam tutaj oczka prawe mojego rękawka, dojeżdżam do drugiej linii reglanu, dodaję oczko, robię oczko lewe, trzy oczka warkoczyka, przeplatając w inną stronę, odwrotnie od tej, robię oczko lewe, dodaję jedno oczko i robię oczka tyłu, dojeżdżam tu do warkoczyka, dodaję oczko, robię oczko lewe, robię oczka warkoczyka, znowu patrzę, w którą stronę przeplatam, robię te trzy oczka, robię oczko lewe, dodaję jedno oczko, robię oczka prawe rękawka, dojeżdżam do tego miejsca, dodaję jedno oczko, robię jedno oczko lewe, trzy oczka prawe, jedno oczko lewe i dodaję tutaj oczko i robię oczka przodu. Na końcu zawsze dodaję jedno oczko. Jeżeli potrzebujecie takiej rozpiski oczko po oczku, zapraszam do zakupu mojego e-booka, który kosztuje 30 zł. Można go kupić u mnie bezpośrednio, pisząc do mnie. Ja podam numer konta, wpłaca się 30 zł i można dostać takiego e-booka. I tam jest rozpisane tak, jak Wam tutaj dyktuję, ewentualnie według tego schematu, co Wam powiedziałam. Teraz jedziemy do momentu, jak dojadę do tego miejsca, to połączę się z Wami i dalej będziemy robić razem.